Yo, siemanko, z tej strony jesteśmy w nowym sezonie, jak widzicie tutaj coś dobieranie graczy, będziemy sprawdzać karnet, ale dopiero pierwszy raz weszłem do Fortnite'a i właśnie chciałem nagrać pierwszą reakcję, a na razie mam jakieś dobieranie graczy, nie wiem nawet po co. Coś mogę zrobić? Nic nie mogę zrobić. Jest na pewno Jonesy, bus i jakieś drzewko, lawa, nie wiem. Co tutaj się dzieje? Pokazać mi to coś. Coś się dzieje. O! Aha. Punkt zero. Jak na YouTubie się zacięło. <laughs> Doktor Słony punkt. A, bo mam 1000 pingu. Punkt zerowy stracił kontrolę jakąś.
To nasz bilet do domu. Obym tego nie żałował. I przygotuj tego pętlarza. Nie mamy wiele czasu.
Pętlarza?
A.
Znowu ty? Nieważne. Pośpiesz się, ratujemy świat.
No ty mnie odbijesz. Nie wiem, co się stało.
Co zrobiliście punktowi zerowemu?
To nie ja, to jakiś przypadek.
Splątane tak, że nie wiem, czy zdołam to naprawić.
Już nie poddajemy się.
Ktoś mówił coś o poddawaniu się? Uwaga!
Nie mogę kliknąć mapy.
Kiedy punkt zerowy zacznie rozkwitać, nie będzie odwrotu.
Oj. Wsysaj mnie tam.
Mamy portale! Niedobrze!
To nie są portale. Świat się rozpada.
To co, mamy je zamknąć?
A jak myślisz?
Jasne, działamy!
Ja mogę coś zrobić? No zapewne nic nie mogę robić.
Tak, udało się!
Niestabilność będzie się tylko pogarszać. Uwaga na falę rzeczywistości.
Przyjąłem! Przypilnujemy! Fale rzeczywistości mogą wszystko zmienić.
O matko, co się dzieje?
Jestem motylem.
Ta była duża. Okej u ciebie?
Jestem motylem, więc... Nie!
Chyba twoja kolej. Będziesz moimi oczami i uszami, i rękami, i nogami. Trzeba będzie zamknąć te portale. Dasz radę?
Nie.
Haha, pewnie, że dasz. Ruszamy.
Co to jest?
Mamy portal!
<laughs> Nie wiem, co ja mam zrobić. Fajne, gdyby była taka broń.
Nawet nie jest dobrze, ale jak pięknie!
Dobrze, ale potrzeba mi więcej czasu. Nie odpuszczaj.
Ziom.
Przyjąłem! Widzę trzy kolejne portale, ale następny jest bardzo daleko. Szkoda, że nie. Wow, wow, wow!
Co się dzieje?
Teleportuję się! Padnij! Będziemy musieli jakoś ominąć łowców.
Co się dzieje?
W sumie nieważne. Wyglądasz świetnie!
Nie no, ale ten kurczak mi się podoba nawet.
Całe życie poświęciłem na badanie punktu zerowego. I teraz pierwszy raz naprawdę go widzę.
Dobra, jest kolejne coś.
Musimy się pośpieszyć. Nie dam tak rady bez końca.
Coś. Wow.
Trzymaj się! Przenoszę nas do trzeciego portalu! Wilków jeszcze nie było, nie?
Co się dzieje?
O! Alternatywne światy zaczynają się przebijać. Musimy działać!
Biegnij.
Ojojoj, fala rzeczywistości! Myśl jak człowiek, myśl jak człowiek, myśl jak człowiek!
Nie no, to jest...
W rzeczywistości chyba mnie nie lubi. Ładnie wyglądasz, pasuje ci. I jak to tam wygląda?
To za dużo.
Aha.
Musicie działać.
Został jeszcze jeden! Trzymaj się!
No i zmieńmy jeszcze raz skina.
Mamy towarzystwo!
I towarzystwo.
Teraz to przydałaby się taka fala rzeczywistości!
No, zabiję cię zaraz po prostu.
Świetnie!
Kurczak. O.
To już ostatni! Chyba się udało! Wow, to było coś.
No to powiem wam, że...
Krok jest krytyczny. Wszystko w porządku?
To nie wystarczy. Nie powstrzymam tego. Ale może uda mi się ograniczyć wybuch.
Musi zamknąć się w środku. Nie musisz tego robić!
Co tam się dzieje? Mogę mapę? Nie mogę.
Nie wycofamy się, dopóki nie skończymy.
I? Mogę opuścić też, ale nie.
Potrzebuję pomocy! Dawaj!
Lecimy.
Ała. Ale weź mi tego. Co się dzieje? Lecimy. Co to jest za pomnik? Kto to jest? Nie.
Jones! Nie będzie następnej szansy. Musisz odciąć punkt zerowy i przeciążyć urządzenie.
Przeciążyć urządzenie? Zostanę uwięziony w pętli!
Będziemy musieli wywalczyć sobie powrót. Nieważne, co się zdarzy. Nie poddawaj się. Znajdę cię i powiesz mi wszystko.
Masz moje słowo!
Bum. Po prostu brawo. Brawo, Epic Games. Przecież to było niesamowite po prostu. Daj mi jeszcze zagrać.
Nieważne, jak samotni jesteśmy.
I znowu mi ucięło jak z YouTube'a po prostu. <laughs> I co to jest za event? O, karnet bojowy Jonesy. Dobra, to ja nie będę może wam ten, tylko od razu powiem z karnet Agent Jonesy jakiś ikona, takie jakieś, o to jest fajny sprayik. Jakieś, o, sprzątanko. Nie, zamiatanko. To jest za darmo jakieś, o, łuk. Jest łuk? Ukończ zadanie, podkochać. Aha. Czyli te skiny chyba będą coś były jakby. Ale te wilki, a tamten skin jeszcze nie pokazałem. 21. rocznica.
To jest... Powiem, że takie na razie nic mi tutaj jakby nie... Tych skinów nie zachwyca, no po prostu. Ale jakieś... O. No i to można sobie ten za darmo, to ja bym sobie jeszcze odebrał. No to jest spoko muzyka. To jest zawsze ten plecak. Postawa lśniącego. Gdak. Gdak, siorby. Nie, no dobra, tego gdaka to muszę mieć. Raven. Ale zaraz. Metranzintos. A ty z tego. Ty, zaczekaj, nie. Jak to jest Raven i ty zestaw Młodzi Tytani, no właśnie. Ej, czy to jest... Nie, Gdak nie był chyba z Młodych Tytanów. Zestaw Ekspert Oliajus Plus, nie. Czy to są jakby też jakieś kolaby? Tak mówię to, bo zapewne te skiny są skądś. No tak, to ta Raven jest w sumie teraz ładna. Proszę mi tutaj nie przeszkadzać. No, lobby zaraz zobaczymy. Sklep to tam Palicha ze sklepem. O, tak koniczynka jest spoko. Plecam to coś, to. Pajęczynka wiadomo. Harley, bo ci zaraz zabrakuje. Nagrywam odcinek, no kruchanie, no to jest nieprawdopodobne. Karnet zaraz zrobimy, kupimy. Przebudowa. Dlaczego tam jest czwartego sezonu? A, 100 dni i nic nie miałem jakby. Czyli są wilki zapewne. I co tutaj jest? No to karnecik, kup karnet. Zaczekaj, 50 plus 950 to jest 1800 coś. Dobra.
Kup karnet, oczywiście. Zakup już wkrótce Neymar Junior. Oj, Neymar. No ale wiadomo, że teraz jak ktoś gra w FIFA, to tylko Varane, Mendy i... A wyposażymy sobie takiego agenta Jonesiego. On ma edycję jeszcze. Nie, no ewidentnie ten będzie najlepszy. Ja będę grał takim mięśniakiem. A może... Oj, kurna, tutaj nie wiem, czy nie pokusić się na to, ale w sumie zagrajmy pierwsze jeden meczyk solo. Dziedzictwa z sezonu 5 rozdziału nie będą widoczne w zakładzie kariery. A, czyli no właśnie, dlatego właśnie mówiłem, że dlaczego ja tutaj nie mamy tego 100 dni bez żadnego osiągnięcia. Agentem Jonesem sobie zagram. I zaraz coś powinno być. Ale ten, ja czuję, że ten sezon jak będą wielkim, to czy da się je oswoić? Lecimy sobie gdzieś, nie wiem gdzie jeszcze, na ten punkt zerowy. Może się do niego da wbić jakoś. Ojej, czy w ogóle są te złote postacie. Czekaj. O, widzę, że tutaj moje FPS-y wytrzymują. Nie, ale ten agent Johnson nie jest rewolwer, jest no to widzę już. Matku, ten tak. I co to jest? Prowizoryczny pistolet maszynowy. Dlaczego to ma... Ej, dostępne schematy E. Nie no. Jakoś się da ulepszać, nie wiem, kości będę po prostu zbierał, nie wiem. Pierwsza jakaś inna tekstury, jakbym chciał ustawienia. Daltonista, Trytanopia. O, i teraz wygląda, matko, to okropnie wygląda. Ciekawe jak nie protanopia włączone, nie wiem, lecimy gdzieś na punkt zerowy, nie wiem. Lecimy gdzieś blisko słonych wież. Widzę, że ten punkt zerowy jest i tak zamknięty. Ale to jest coś w stylu Meksiko? Meksiko B, mamiko. Co tutaj jest? No to prowizoryczny łuk to ja sobie wezmę. Kurna, ja tutaj nie... Tu ma... Boss jakiś to jest.
Nie no, inwentory się... A co to? Zaczekajcie, co to jest? Tu muszę, co to? Jakieś kości. Nie no, wszystko jest podobne, tylko jakieś dźwięki. O, pompa. Nie, myślałem, że to charge. Co to jest? Jak to strzela? Tak. Nie, to nie ładuje się jak charge. Może... Nie, z budowaniem raczej nic nie przestawiali. Chociaż, że moje edyty się zepsuły. No i mój ping jeszcze, no. Przecież tak jest, te bomby daje. Co to jest? Biorę wolną, nie, ja nie mogę, to jest wolne. To jest jakiś rewolwer. No fajnie. Jak to bije? Una. Wygrałem. Co tak potężnie bije? To coś? Już na jakim ile? Tworzenie przedmiotów, nie, ile to zadaje? Ja nie wiem, co to jest. Tak, to V sprawdź. Obrażenie, nie wiem, co to jest. Nie biorę tego łuku, przepraszam. Ale nie wiem, to da mi na jakieś... Wiecie, wolę jakoś coś... Zbierz. No i już wyzwanie z karnetu robione. Pierwsza gierka. Kuna. Co to jest? Dobra, ty jesteś... To jest dobra, to jest jakaś baba łubu. Co? Kontrola playa.
Weź ode mnie wywalaj. To mi zadało 100 AP. Jak takie mają być snajpy w tym sezonie, to w ogóle to jest iglica. A tam widzę jakiegoś typa, to jest celne, niecelne. Duża. Duża. Nie. A, to tak. To nie jest ta dobra broń jednak. No jakieś spocenie. Jaka ta nowa broń mi się w ogóle nie podoba, no i co się tutaj dzieje? Nie, mi się wydaje, że takie coś może wystarczyć, parę fragów z tego porobiłem. Nie wiem, jakieś łubu-dubu są jakieś, nie wiem, co to jest. W ogóle każdy ma teraz takiego dobrego aima, jak ja widzę. Co to jest? Jakiś tag Galiar? Nie wiem,